Mam wrażenie, że to zamieszanie PKW nie służy też wyborom w Polsce, bo te wybory w Polsce mają wiele innych zagrożeń. Nie tylko te, które dotyczą chociażby spraw związanych z tym, czy PKW będzie wypłacała komuś pieniądze. My mamy wielkie problemy dotyczące dezinformacji, wpływu na polskie wybory i w Polsce dzisiaj to niebezpieczeństwo zostało określone. To co
To a propos dezinformacji właśnie i wpływów rosyjskich. Dzisiaj kolejny raport Komisji do spraw badania rosyjskich wpływów, ale pan przecież na swoim polu działalności ministerialnej bada też te wpływy rosyjskie. Jedna grupa już została rozwiązana, rosyjska, inspirowana przez GRU. Jak takie grupy działają? Co dalej w tych sprawach się dzieje?
po
Jaki jest modus operandi działania tych ludzi?
pierwsze w ostatnich dniach została zidentyfikowana rosyjska grupa, która została zainspirowana i przygotowana, kolejna, przez rosyjski wywiad wojskowy GRU, której celem jest wpływanie na polskie wybory.
Kolejna.
Nie tylko na scenę polityczną w Polsce, ale na polskie wybory. I dotyczy to siania dezinformacji, nieprawdziwej informacji, wpływania na to, jaki będzie komunikat w Polsce, również werbowania osób, które miałyby być takimi instalatorami treści, które by mogłyby rozbijać spójność sceny politycznej w Polsce.
I kim są członkowie tej grupy?
To jest rosyjska grupa, a może werbować różne osoby. To również mogą być Polacy, którzy będą werbowani.
A werbowała?
Werbowali poprzedni i już o tym wiemy i też sprawy i prokuratura się tymi wszystkimi elementami zajmuje. My mamy przede wszystkim
A kogo werbują te grupy? Jak adresują swoje zainteresowanie?
mamy bardzo sprawne służby i ABW, i inne służby, które zajmują się ochroną Rzeczypospolitej, mają wiedzę o tym, a my identyfikujemy to jako działania, które mają wpływać na polskie wybory. Rosja prowadzi z Polską cyberwojnę. Nie zimną, ale już ciepłą. My jesteśmy najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej, a wybory mają być testem, czy przetrwa polska demokracja. W instrukcjach, które GRU szykuje, które mają wpływać na polską scenę polityczną, to jest właśnie element dotyczący osłabienia polskiej demokracji. To jest cel.
To miała być dezinformacja w internecie, panie premierze?
Dezinformacja w internecie, ale dezinformacja w internecie to też dezinformacja tak jak dzisiaj tutaj jesteśmy. Bo przecież jeżeli pojawią się nieprawdziwe informacje sieciowe, które będą podbijane, a często czynią to też politycy obecnego obozu opozycyjnego, prawicy, PiSu, podbijają informacje nieprawdziwe, bo widzimy albo przez boty sterowane, które są kierunkowane przez Rosję i przez rosyjskie służby, albo widzimy wprost informacje, które są deklarowane jako te, które wprowadzają dezinformację, a politycy je PiSu podbijają, to ja tylko w tej sprawie mówię o rozsądku, bo kandydaci są i z PiSu, i z Platformy, i z Lewicy, i każdy kandydat w tym wyborach prezydenckich powinien mieć jedną świadomość, że
Ale rozumiem, że pan nie sugeruje, że politycy PiSu są werbowani przez takie grupy rosyjskie.
nie. Ja wskazuję tylko to, że zapytała pani, jak wygląda proces tej dezinformacji. Wystarczy jeden tweet, jeden wpis na X-ie. Wystarczy, że zostanie podany setki razy.
Że osiągnie miliony zasięgu, zostanie podbity przez media, między innymi te, o których mówiliśmy na początku. Opowiedziane zostaną historie w mediach pisanych. I ta dezinformacja z jednej małej informacji, kilkuset znaków, może oznaczać, że powstanie artykuły i zasięgi sięgające 20, 30, 40 milionów ludzi, którzy to odczytają. A to oznacza, że mamy w Polsce problem. I to robią rosyjskie służby. I albo o tym będziemy mówili, i PKW również będzie się tym zajmowało, czyli wpływem na państwo i takim przygotowaniem wyborów, żeby ta dezinformacja chroniła wszystkie komitety wyborcze, żeby wszyscy kandydaci się czuli bezpieczni, albo będziemy się tylko przepychali. Naprawdę to nie jest sprawa prosta. Jeżeli mówimy o rosyjskim wywiadzie wojskowym, dobrze przygotowanym, jeżeli mówimy o rosyjskich służbach, mówimy o polskich wyborach, o polskiej demokracji, konstytucji, to to jest zasadnicza rzecz, o której trzeba dzisiaj mocno powiedzieć. Rosja nie będzie zwalniała tempa w tej sprawie. My mamy odpowiedzialność państwa i polską rację stanu, żeby się przed tym ochronić. Mamy służby, ale wszyscy muszą współpracować, a nie jedni muszą z tego korzystać.